Dzień dobry. Nazywam się Marian Wiśniacki. Ja będę teraz wam pokazywał, jak się opalać na trawie. Zobaczcie. Musicie się rozłożyć. O tak. Nie ma słońca, ale co z tego? Ja mam okulary przeciwsłoneczne i będę teraz wam pokazywał. Trzeba się opalać tak. Nie mam tutaj olejku do opalania, ale się nasmaruję. Smarujecie takim balsamem ogólnie. Smarujecie się takim balsamem i musicie ogólnie chronić się przed promieniami ultrasłonecznymi. Nie możecie tak się opalać bezpośrednio. Słońce zaszło, ale ja wam tylko tak pokazuję. Mam okularki trochę inne, bo tamte mi się zepsuły, sobie kupię nowe. Ale kapelusz musi być ochronny na głowę i ogólnie jest taka akcja, że ja się pokażę wam się opalać. Opalamy się tak. Leżymy, rozkładamy się ogólnie się rozkładamy i ćwiczymy. Proszę stąd wyjść teraz. Proszę stąd wyjść. I ćwiczymy sobie tak. No. I ćwiczymy sobie tak. O, ćwiczymy sobie tak. Ale ogólnie jest taka sprawa, że teraz nie mogę wam za dużo pokazywać filmików. Nie mogę wam za dużo pokazywać, bo teraz przyjechała do kogoś pogotowie. Komuś coś się stało, ale co się stało, nie wiadomo. I ja wam pokażę teraz, że przyjechała karetka, ale nie do mnie. Nie przyjechała do mnie karetka, tylko przyjechała do kogoś innego. O, do kogoś innego. Nie do mnie, ja tylko się opalam. Zobaczcie, ja się tylko opalam, zobaczcie. Patrzcie. Opalam się, pykam nogami i się opalam. A tu karetka przyjechała, patrzcie. Patrzcie. Jak bumcyk. Pogotowie S przyjechało do kogoś. Normalne pogotowie, ale to nie do mnie. Normalnie coś się komuś stało, nie wiem komu. O, zobaczcie, S. O. Ambulans. I takie coś się stało. Nie wiadomo, co się stało. Ja się tylko opalałem. Ja się tylko opalałem. Ja nikomu nic nie chcę źle robić. Tu jest taki wąż owinięty na bandażu. Nie bandaż owinięty na wężu. I taki wąż. Karetka w ogóle przyjechała. Ja już nie wiem, co się stało się.
Ja zapraszam was do... Ja się nie oparzyłem promieniami słonecznymi, bo ja tylko pokazałem, że się nie trzeba nabalsamować olejkiem. I trzeba mieć kapelusz na głowie. Ktoś chyba udaru dostał. Ja ogólnie was zapraszam do subskrypcji mojego kanału i ja lepiej stąd uciekam, bo za mnie karetka zwinie, da mi pawulonu i będę umierał. No, tyle by było na ten temat. Także życie jest piękne, daleko od noszy, lepiej uciekajcie. Ja was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zapraszam na również moje filmiki inne. Uważajcie na karetki, bo się opalacie, to przyjeżdża takie coś do was, takie dziadostwo to kurde. Widzicie to dziadostwo powijane, takie węże, takie bycze, takie. O i karetka, o tu jeszcze tu z tyłu pokażę fajny, tu ładne 18 lat muszą ukuczony, żeby to się opalać. O, no taka karetka. Dobra, zapraszam do subskrypcji na razie. Trzymajcie się. Cześć czołem. SK przyjechała, a to nie do mnie. Dobra, na razie, bo się boję. Volvo, Volkswagen, Volvo, takie znaczek, taki dzieciowski, no. Cześć, cześć.